Spaceruję co prawda parkiem Planty w Radomiu, ale właściwie dzisiaj skończyła się pewna epoka. Epoka budowy lotniska w Radomiu. Dzisiaj zostało oficjalnie otworzone. No, ponieważ jestem z tym projektem związany zrazu, całkiem przypadkowo, już od 11 lat i różne koleje losu przechodziłem razem z tym lotniskiem, więc dla mnie też pewna epoka się kończy. Czy się zaczyna nowa, nie wiem. Prawdę mówiąc, dzisiaj okazało się, że jest wielu ojców tego projektu, wielu ludzi zasłużonych. Aczkolwiek no, mogę sobie pozwolić z racji wieku i z racji czasów, które tam przepracowałem i ludzi, których spotykałem, że właściwie duża część z tych ojców tego pomysłu nie była obecna na tym spotkaniu, a nawet w jakiś sposób nie zostali docenieni. Myślę, że to nie tylko w Radomiu jest taka pewna norma, że ojców sukcesu jest wielu, natomiast do porażki nikt się nie chce przyznawać. Zobaczymy jeszcze, jak dalej będzie z tym projektem. Natomiast mówię, no fajnie, jest pewna ulga, że właściwie ten etap jest już za mną. No a z drugiej strony troszkę przykro, że jest tak, jak jest. Może kiedyś opowiem Wam dłużej o tym wszystkim. Ale właściwie dzisiaj to mam takie raczej <clears throat> smutne refleksje.